Zagraj, Smyku, na Orliku!
Ćwiczenie czwarte, dwa zespoły ustawione w narożnikach naprzeciwko siebie. Cztery bramki ustawione w odległości 20-30 metrów, w zależności od wieku dzieciaków. W środku przed bramkami dwa znaczniki symulujące bramkę i trener w jednym z narożników posiadający piłki. Na sygnał trenera, trener zagrywa piłkę do środka boiska. Dwójka zawodników z przeciwległych rogów startuje jak najszybciej do piłki. Kto pierwszy ma zadanie przeprowadzić piłkę między dwoma znacznikami i strzelić na obojętnie którą bramkę. Modyfikować te ćwiczenie również można w sposób taki, że można wskazać, przeprowadzić przez jakąśkolwiek między znacznikami, przez obojętnie którymi i później wybrać bramkę, do której trzeba już bezpośrednio strzelić piłkę.